Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Faryzeusze odeszli i naradzali się, jakby pochwycić Jezusa w mowie. Posłali więc do Niego swych uczniów razem ze zwierzchnikami, ze zwolennikami Heroda, aby mu powiedzieli: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Na nikim ci nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Powiedz nam więc, jak ci się zdaje, czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Jezus powiedział, Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł: czemu mnie kusicie, obłudnicy? Pokażcie mi monetę podatkową. Przynieśli mu denara. On ich zapytał, czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli: Cezara. Wówczas rzekł do nich: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Oto słowo Pańskie. Chcę być Twoim ziarnem, abyś mnie starł. Chcę być Twoim chlebem, abyś łamał mnie. Chcę być winnym gronem, abyś mnie wytłoczył.
Chcę być tą oliwką, abyś zmiażdżył mnie. Im ja będę mniejszy, Ty będziesz większy. Taki mały będę kochał Ciebie. Gdy ja będę niczym, Ty będziesz wszystkim. Chcę miłością stać się w Twoim sercu. Odpocznij we mnie, umiłowany mój, moja miłości, moje wszystko. Odpocznij we mnie, mój ukochany. Wejdę w zmartwychwstanie, nie spostrzegłszy śmierci. Im ja będę mniejszy, Ty będziesz większy. Taki mały będę kochał Ciebie. Gdy ja będę niczym, Ty będziesz wszystkim. Chcę miłością stać się w Twoim sercu.
Moi drodzy, my niejednokrotnie w takim naszym powszechnym rozumieniu i w takich codziennych rozmowach staramy się podzielić rzeczywistość, tę zewnętrzną naszą rzeczywistość, na takie dwie sfery. Mianowicie na sferę sacrum i na sferę profanum. Czyli innymi słowy, na to, co święte i na to, co świętym nie jest. Czynimy to dla pewnego porządku, po to, żeby złapać jakiś taki kontekst i żeby nam się ta rzeczywistość zewnętrzna troszeczkę uporządkowała. Ale niestety jest częstokroć tak, że im bardziej próbujemy tę rzeczywistość tak podzielić na te dwie części, tym szybciej popadamy w skrajności i w błędy. Do pierwszych, czy do najbardziej podstawowych błędów, które z tym podziałem się częstokroć wiążą, należą przynajmniej dwa. Po pierwsze, bardzo często wpadamy w taką jakby pułapkę, że pozwalamy części rzeczywistości, którą określamy mianem profanum, zawłaszczyć siebie. Albo inaczej to określając, pozwalamy, żeby część rzeczywistości została tylko i wyłącznie sferą profanum. To znaczy taką sferą, co do której Pan Bóg nie powinien się wtrącać w nasze życie, a oczywiście wraz z Panem Bogiem z całą pewnością Kościół. Nie, bo, bo co też Kościół tam może mieć do powiedzenia na ten czy na inny temat. No i tutaj jest cała baza, cała gama różnych tematów, od polityki aż na moralność i życia małżeńskiego skończywszy. Prawda? No bo co też księża mogą na ten temat wiedzieć, więc lepiej niech milczą. To nie jest sprawa Boża, to jest moja sprawa. To jest sprawa tylko i wyłącznie moja, świecka. Nie ma potrzeby, żeby tam Pana Boga wpuszczać. Albo po drugie, i to jest właściwie pochodna tego pierwszego, zaczynamy prowadzić trochę podwójne życie. To znaczy z jednej strony jest Kościół i niedziela i jedna godzina na sto sześćdziesiąt osiem w tygodniu, gdzie przychodzę tutaj i wytrącam te swoje myśli z moich codziennych szyn i wskakują na chwilę na tryby katolickie, na tryby myślenia zgodnego z wiarą, ale za chwilę wychodzimy, wracamy do życia i wracamy na te nasze tory, na te nasze szyny życia, które z Bogiem generalnie niewiele ma wspólnego, no bo co też tam Pan Bóg tam może w tej codzienności? Trzeba żyć. Jest świat, Pan Bóg nie ma za bardzo pojęcia o tym, co się dzisiaj dzieje, więc ja muszę to moje życie jakoś tam sobie sam przeżyć. Bardzo często w jednym i w drugim przypadku, kiedy te błędy nam się zdarzają, u źródeł tychże stoi to sformułowanie, które dzisiaj pada w Ewangelii. My je bardzo lubimy, właśnie celem podziałów. Oddajmy Bogu, co należy do Boga i oddajmy Cezarowi to, co należy do Cezara. Czyli mamy rzeczywistość, która należy do Boga, mamy rzeczywistość, która należy do świata. Rozdzielmy je, oddajmy tym, tym rzeczywistościom to, co im się prawnie należy. Pewnie, super. Tylko postawmy sobie pytanie, bo chyba trzeba na nie odpowiedzieć. Co takiego należy do Boga?
Co należy do Boga, żebym mu mógł to oddać? Tak naprawdę. Moi kochani, dzisiaj słyszymy u proroka Izajasza w tym pierwszym czytaniu wspomnienie niejakiego Cyrusa. O tym Cyrusie jakby prorok Izajasz zapisuje słowo pańskie. Cyrus to była postać zupełnie niezwykła, bo to był perski król, który w pięćset trzydziestym ósmym roku przed Chrystusem, rzecz jasna, wyzwolił naród wybrany z niewoli. Mało tego, że ich wysłał z powrotem do ich ziem, to jeszcze im oddał wszystko, co zostało im zagrabione i pozwolił im żyć w spokoju. To była rzeczywistość, jakieś zjawisko mocno szokujące samych Izraelitów i ono dzisiaj jest interpretowane przez Izajasza, a właściwie przez głos Boży, który Izajasz nam cytuje, bardzo jasno i przejrzyście. Pan jest Panem wszystkiego. Bóg jest Panem wszystkiego. Również Cyrus, król, który reprezentował jakąś władzę ziemską, do Boga należy. I to Bóg ostatecznie jest jego zwierzchnikiem, chociaż nawet Cyrus by go nie znał, a rzeczywiście go nie znał, bo dzisiaj dwukrotnie słyszymy w tym fragmencie z księgi proroka Izajasza: nie znałeś mnie. Nie znałeś mnie, a mimo tego przez Ciebie postanowiłem uwolnić mój lud. A mimo tego wpłynąłem na Ciebie, ponieważ jesteś w moim ręku, Cyrusie, królu ziemski, i przez Ciebie pozwoliłem mojemu ludowi powrócić do ich ziem. Pozwoliłem mojemu ludowi jakby odzyskać, odzyskać wolność. Cyrusie, Ty w swojej potędze, Ty w swojej mocy, Ty w swoim królewskim majestacie jesteś w moim ręku. I to jest ważne, żebyśmy sobie uświadomili, że jest pewna gradacja, moi drodzy. Nie, jakby Bóg nie podlega nikomu. Nikomu nie podlega. Jest ponad wszystkimi zwierzchnościami, ponad wszystkimi władcami tej ziemi. To oni podlegają Jemu, a nie On podlega im z samej definicji. Rzecz jasna, to może w nas rodzić jakąś formę buntu, prawda? No, możemy się złościć, możemy się denerwować, prawda? Że tak naprawdę Bóg panuje nad wszystkim, że tak naprawdę wszystko jest w Jego ręku, że tak naprawdę my jako stworzenia jesteśmy nieskończenie niżej od Niego. No tak jest. Możemy się złościć, tupać nogami, kolokwialnie mówiąc, zabrać nasze zabawki i iść na inne podwórko. Możemy to czynić, jak najbardziej. Tyle, że tak naprawdę komu szkodzimy? Sobie. Ponieważ my, drodzy, nie jesteśmy w stanie popsuć Bożych planów na tę wielką historię zbawienia, którą On od, od początku świata tworzy. Bo cóż to byłby za Bóg, który by podlegał naszym kaprysom, prawda, naszej zmiennej woli. Ale sobie możemy zaszkodzić, o tak. Sobie możemy zaszkodzić bardzo, nabroić w tej małej historii zbawienia, która rozciąga się od moich narodzin do mojej śmierci. Bóg mnie stworzył, nie pytając mnie o zdanie, ale zbawi mnie z całą pewnością już tylko i wyłącznie ze mną. Beze mnie tego nie zrobi.
On się liczy z moim zdaniem i ja jestem człowiekiem wolnym, bo to też jest Boży dar, którym zostałem obdarowany i, i e, ja mogę Bogu powiedzieć nie. Ja mogę Bogu powiedzieć nie. Zobaczcie, kiedy dzisiaj Jezus mówi o tej monecie, czy pokazuje tę monetę, no nie bez przyczyny to czyni, bo jakby warto sobie uświadomić, co na tej monecie było. A mianowicie na tym jednym rzymskim denarze po jednej stronie był oczywiście Cezar, po drugiej stronie siedziała kobieta, która ramieniem pokoju, niektórzy podejrzewają, że to była żona Cezara, Liwia, i był tam na tej monecie napis w takim dosłownie brzmieniu. Tiberius Caesar Divi Augusti Filius Augustus Pontifex Maximus, czyli dokładnie rzecz ujmując, Tyberiusz Cezar boskiego Augusta syn, August władca najwyższy. Do kogo należy ta moneta? Do Cezara, ponieważ napis na tej monecie i jego obraz są jakby wyrazem, są przedstawieniem megalomanii Cezara. Są przedstawieniem jego pychy, ludzkiej pychy. I ludzka pycha ma to do siebie, że niestety zawsze oddziela od Boga. To taka jest jej natura. I Jezus mówiąc oddajcie co Cezarowi, oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, mówi właśnie o tym. Oddajcie to, co ludzkie, oddajcie to, co pyszałkowate, oddajcie to, co nieboże, oddajcie to Cezarowi. I niech Cezar sobie to zatrzyma. A właściwie może raczej trzeba by powiedzieć, niech ta pycha zatrzyma sobie Cezara. No ale w tym kontekście znowu powstaje pytanie, co należy do Boga, jeżeli mamy Bogu oddać to, co należy do Niego. I drodzy, odpowiedź na to pytanie jest banalnie prosta i bardzo krótka, ponieważ do Boga należy wszystko. Absolutnie wszystko. Całkowicie wszystko. To jest niezwykła zbieżność, bo kiedy sobie myślałem nad tym kazaniem już kilka dni temu i dzisiaj byłem na mszy z biskupem, biskup mówił dokładnie to samo, dokładnie to samo. Jest jakiś obraz też tego, że Duch Święty bardzo mocno w swoim Kościele działa i pozwala nam wspólnie odczytywać Słowo. Wszystko należy do Boga i Bóg do wszystkiego w naszym życiu ma prawo, do wszystkiego. Zdecydowanie tak, ponieważ wszystko, co mamy dzisiaj, kim jesteśmy, ten punkt życia, do którego doszliśmy, to wszystko z Jego ręki. Tak naprawdę wszystko jest Jego darem dla nas. I dlatego On ma do wszystkiego prawo. Już kiedyś wspominałem tutaj o tym prawie wynikającym również ze sprawiedliwości. Skoro Bóg nas wykupił z grzechu, skoro nas wykupił z niewoli demona, skoro zapłacił za nas najwyższą cenę, to ma prawo do całości.
To nie jest tak, jak już przywołując kiedyś ten obraz, przywołam go jeszcze raz, że idziesz do sklepu, kupujesz samochód, dostajesz, zapłaciłeś za samochód, dostajesz koło i, i, i kierownicę. No nie za to zapłaciłeś, zapłaciłeś za cały samochód. Bóg zapłacił za całe nasze życie. A my czasem jesteśmy skłonni mu oddawać kawałeczek, oddawać mu jedną małą cząstkę naszego życia, bo cała reszta tak naprawdę należy do nas. Bóg jest Panem wszystkiego. I to jest, drodzy, prawda obiektywna. Ona nie zależy od tego, czy ja tak chcę, czy ja nie chcę, czy ja się na to zgadzam, czy ja się na to nie zgadzam. Naprawdę nie ma większego znaczenia. Tak jak mówiłem, my możemy się zżymać, możemy tupać nogami, możemy się złościć, możemy odejść od Boga, ale tak naprawdę szkodzimy w tym wszystkim tylko i wyłącznie sobie. My czasem bronimy jakby naszej małej cząstki życia, nie chcąc wpuścić tam nawet Pana Boga, już nie mówiąc o tym, żeby Mu oddać cokolwiek z, z siebie. Są takie przestrzenie w naszej codzienności, do których Pan Bóg nie ma wstępu, bo uważamy, że są tylko nasze. Więc warto sobie postawić pytanie, co jest dla mnie lepsze? Czy rzeczywiście uznać, że Bóg, który jest obecny w każdym najmniejszym aspekcie mojego życia, jest Bogiem, któremu chcę te wszystkie jakby aspekty mojego życia potwierać, czy też zamykać je przed Nim, a właściwie trzeba by powiedzieć, że chyba również i trochę przed samym sobą wtedy, bo bez Boga my nie jesteśmy w stanie zrozumieć swojego życia, choćbyśmy się nie wiem jak bardzo starali. Jeżeli stwierdzam, że mądrzej dla mnie jest uznać Jego władzę nad wszystkim, no to jesteśmy już bardzo blisko wiary, którą dzisiaj chwali święty Paweł w liście do Tesaloniczan. Wiary, którą oni przyjmują i wiary, według której starają się żyć. A w tej wierze nie ma już tego, o czym mówiłem u samego początku. Nie ma podziału na sakrum i profanum. Nie ma podziału na to, co święte i na to, co nieświęte, ponieważ Bóg jest we wszystkim. Ponieważ Bóg jest obecny w każdej przestrzeni życia. Ponieważ do Boga one wszystkie należą. Ponieważ Boga zapraszam do każdej sfery, do każdej dziedziny mojego życia. On jest wszędzie obecny. Bo ja tak rzeczywiście pragnę, bo ja tego chcę, bo ja za tym tęsknię. Nie dlatego, że muszę. Moi kochani, zobaczcie, jaka jest różnica. Wcale nie subtelna, bardzo poważna różnica. Między muszę, a chcę, pragnę, tęsknię. Muszę iść w niedzielę do kościoła, nie? Bo tego oczekuje ode mnie Bóg, bo taka jest moja wiara, taki jest wymóg wiary. Czy chcę, pragnę, tęsknię za tym, żeby te godziny spędzić z moim Bogiem? No jest różnica między jednym a drugim. Mam wrażenie, że dużo częściej niestety jest muszę w naszym życiu. To trochę tak, jakbyśmy kapitulowali, nie? Naszą wolą. No trudno, no Pan Bóg jest silniejszy, no. No, no co ja mogę, nie? No bo muszę ulec, muszę w jakiś sposób podlegać Mu. No ale czy to jest prawdziwa wiara? Czy to jest wiara w tego Boga, który nam się objawia? W Boga pełnego miłości, miłosierdzia, dobroci, Boga, który chce nas uszczęśliwić? Czy to jest ta wiara? Czy my w takiego Boga wtedy wierzymy?
Bo może wierzymy w zupełnie innego. Może wierzymy w jakąś karykaturę Boga, w jakiś y, fałszywy obraz Boga. Boga, który rzeczywiście nas zmusza, bo czerpie sadystyczną uciechę z tego, że godzinę odsiedzimy tutaj w tym kościele, myśląc o niebieskich migdałach. Do tego Pan Bóg od nas nie oczekuje. Nie? Dlatego jest różnica między muszę, a między chcę. Między wiem po co, między rozumiem sens. Warto się zastanowić, drodzy, w jakiego ja Boga wierzę. Bo jeżeli wierzę w tego, którego pokazuje mi Ewangelia, żebym wiedział, czy wierzę właśnie w takiego, czy nie, no to musiałbym tę Ewangelię przeczytać. No bo oczywiście to, co czytamy w Kościele, to są fragmenty. No z tych fragmentów się nie da złożyć całości. Trzeba usiąść i przeczytać i zobaczyć, jaki jest Bóg, który mi się objawia w Jezusie Chrystusie w Ewangelii. Jeżeli wierzę rzeczywiście w takiego Boga, który mi się objawia w Księdze Pisma Świętego, w Ewangelii chociażby, no to nie ma w moim życiu podziału na to, co należy do Boga i na to, co do Boga nie należy, co należy tylko do mnie. Nie ma czegoś takiego. Nawet mi przez myśl to nie przechodzi. Bo znam Boga i wiem, jaki On jest. Wówczas nie prowadzę jałowych dyskusji na temat tego, co tam Panu Bogu mogę oddać, a czego Mu nie mogę oddać, co jest dla mnie dobre, co, co jest dla mnie niedobre w związku z Nim. Nie. Wiem, że wszystko, co On mi daje i wszystko, co On mi proponuje, jest dla mnie dobre. Czy to trudne? Jasne, że trudne. Pewnie, że tak. No ale przecież wiara jest darem. Ależ tak, bezsprzecznie, taka wiara jest darem. No to ja go nie mam, dziękuję bardzo. A, to nie. To za szybko. Ponieważ Pan Bóg ten dar chce dać każdemu. Ale może go dać tylko tym, którzy chcą z Nim współpracować. To, że siądziesz czy tupniesz nogą i powiesz, że nie mam takiego daru i odczepcie się wszyscy ode mnie, to mało. Bo Bóg chce ci dać ten dar. Tylko czy ty chcesz go rzeczywiście wziąć? A wszystko, wszystko zależy od tego, w jakiego ty Boga wierzysz. I czy musisz, czy chcesz. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga.